Dotarliśmy do końca listu świętego Pawła do Rzymian i święty Paweł pozdrawia w podsumowaniu swojego listu tych, którzy są w Rzymie, między innymi Pryskę, Akwilę, Epeneta, Stychasa i jeszcze kilka innych osób. O każdej z tych osób stara się coś więcej powiedzieć. Nie tylko wymienia imiona, ale dodaje, że ktoś jest umiłowany, że ktoś mu pomagał i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest taka dobra wskazówka dla nas, kiedy dziękujemy Panu Bogu za różnych ludzi, których mamy w swoim życiu, aby dodać jakieś jedno zdanie i zobaczyć, co to może być za zdanie, co bym Panu Bogu powiedziała o tych wszystkich osobach, za których dziękuję, którzy są blisko mnie, czy może są daleko, ale jakieś więzi, relacje nas łączą. Jakim jednym zdaniem opisałbym tych wszystkich, na których mi zależy?
Czytając Pismo Święte pewnie przywykliśmy do trochę innego obrazu Pana Jezusa niż ten, który wyłania się z dzisiejszej Ewangelii. Ale to jest ten sam Jezus. Ten sam, który pociesza. Ten sam, który uzdrawia, który ze spokojem naucza. To jest ten sam, który podnosi ludzi z upadku. To jest ten sam, który przygarnia zrozpaczonych, który przygarnia tych, których nikt nie chce. I ten sam Jezus dzisiaj bez wahania wkracza do świątyni i wyrzuca z niej tych, którzy urządzili sobie w niej targowisko. Gorliwość o Twój dom mnie pożera. Czy my mamy w sobie takie zaangażowanie i taką gorliwość o Kościół? Kościół, który dzisiaj tej gorliwości z naszej strony bardzo potrzebuje. I tej wyrażonej modlitwą i troską, ale także radykalnym i jasnym działaniem. Kościół to jest miejsce spotkania Boga z ludźmi. I nikogo nie wolno z tego Kościoła wykluczać ani wyrzucać, chyba że tych, którzy czynią sobie z niego targowisko i jaskinię zbójców. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, aby budził w nas gorliwość o dom naszego Ojca, który jest także naszym domem.